Kiedy pytają mnie, kiedy jest najlepszy moment, aby zarezerwować nieruchomość w Hiszpanii, opowiadam na początku. Dlaczego? Bo właśnie wtedy mamy największy potencjał, największy wybór i najniższe ceny. I właśnie w Manilvie, na tej inwestycji jesteśmy dopiero w przedsprzedaży, czyli w najlepszym momencie, aby coś zarezerwować, bo zaraz może być to już poza zasięgiem. Witam, tutaj Dagmara Mosińska z Costa Agent, a dzisiaj chciałabym zaprezentować wyjątkowy i kameralny projekt domów szeregowych z opcjonalnym prywatnym basenem w Manilvie z takim cudnym widokiem. Nie zapomnijcie zaobserwować nasz kanał, aby być na bieżąco z nieruchomościami w Hiszpanii i pamiętajcie, że nasza obsługa jest całkowicie darmowa. Manilva to jedno z ostatnich miejsc na Costa del Sol, gdzie autentyczność nie została przykryta jeszcze przez marmur i szkło. Tu andaluzyjski charakter spotyka się z komfortem i z oceanem przestrzeni i zero tłumów. Manilva to miejsce, gdzie ceny są znacząco niższe niż pobliska Estepona albo Marbella. Podsumowując, Manilva jest w tym momencie, gdzie Marbella była 15 lat temu. Różnica? Można zainwestować na początku i mieć z tego największy zysk. Projekt ten składa się tylko z 20 domów szeregowych, które zostały zaprojektowane z myślą o przestrzeni i widokach. Na osiedlu znajdziemy basen typu Infinity z widokami na piękne morze. Znajdziemy również siłownię i strefę relaksu oraz prywatne tarasy i ogrody. A jeśli marzysz o jeszcze większym komforcie, możesz zamówić prywatny basen, który daje Ci totalną przestrzeń i kawałek własnego nieba. Całość tworzy prywatną enklawę, która daje poczucie bezpieczeństwa i relaksu. Wnętrza, przestrzeń, światło i nowoczesność. Domy mają od 128 m² do 175 i do wyboru mamy 3 lub 4 sypialnie. Dodatkowo solarium na dachu, prywatne ogrody i tarasy. To dom, w którym naprawdę można żyć lub z łatwością wynajmować bez stresu. Ceny w tej inwestycji rozpoczynają się już od 530 tysięcy euro do 590 w zależności od typu domu oraz ilości sypialni. Ale to, co jest najważniejsze, to moment, bo właśnie teraz jesteśmy w etapie przedsprzedaży, czyli tam, gdzie zyski rozpoczynają się szybciej niż kończy się budowa domu.
Zarezerwuj swój dom i zrób to szybciej niż inny. Pamiętajcie, jest tylko 20 domów do wyboru. Zapraszam po więcej informacji.